Hej, w dzisiejszym nagraniu powiem Ci, kiedy używamy słowa nach w znaczeniu do, czyli kiedy użyć nach, kiedy chcemy powiedzieć, że idziemy do jakiegoś miejsca. A trzeba zauważyć, że w języku niemieckim słowo do możemy przetłumaczyć za pomocą kilku różnych słów. Możemy powiedzieć nach, in, auf, zu i an. To, którego z tych słów używamy, zależy tak naprawdę od miejsca, do którego idziemy, czyli od celu naszej podróży. Dlatego dzisiejsze nagranie jest początkiem miniserii, w której będę po kolei Ci wyjaśniał, kiedy używać którego słowa, żeby właśnie powiedzieć po niemiecku do i w rezultacie, żeby mówić poprawnie. Ponadto, ponieważ wczoraj liczba subskrybentów na kanale przekroczyła 10 tysięcy osób, za co jestem Wam bardzo wdzięczny, bo jest to dla mnie znak, że ten kanał jest dla Was pomocny, to ponieważ mamy właśnie święto związane z tą liczbą, mam też dla Was konkurs o tym, co jest do wygrania, bo będą nagrody oczywiście. Powiem Wam na końcu tego nagrania. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków. Tutaj znajdziesz odpowiedzi, których szukasz. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą i w każdy poniedziałek publikuję nowe nagranie na temat języka niemieckiego. W środy uczymy się hiszpańskiego, a w piątki angielskiego. Chcesz ułatwić sobie naukę języka? Kliknij przycisk subskrybuj i bądź na bieżąco. Nach używamy, kiedy podajemy kierunek. Na przykład nach Norden na północ, nach Süden na południe, nach Osten na wschód i nach Westen na zachód. Na przykład wir fahren nach Norden, jedziemy na północ, albo wir fahren nach Süden, jedziemy na południe. Ewentualnie gehen wir nach Osten, chodźmy na wschód. Tam musi być cywilizacja. Kto wie, z jakiego filmu to jest cytat. Gehen wir nach Westen, chodźmy na zachód. Tego słowa, czyli nach, użyjemy też, kiedy podajemy kierunek w rodzaju prawo-lewo. Nach links w lewo, nach rechts w prawo. Na przykład biegen Sie nach rechts ab, niech pan skręci w prawo, albo biegen Sie nach links ab, niech pan skręci w lewo. Nach użyjemy też, kiedy mówimy w górę i w dół. Na przykład wenn du Höhenangst hast, schau nicht nach unten, czyli jeżeli masz lęk wysokości, nie patrz nach unten, czyli nie patrz w dół. Lub też ich gehe nach unten, czyli idę w dół, idę na dół. Kiedy jesteś na piętrze i chcesz zejść na parter, powiesz po niemiecku ich gehe nach unten.
Nach użyjemy też, kiedy chcemy powiedzieć na zewnątrz i do środka. Na zewnątrz to będzie nach draußen, na przykład sie ist nach draußen gegangen, a do środka to będzie nach drinnen. Bringt sie nach drinnen, czyli wprowadźcie ją do środka. Czyli pierwszy punkt do zapamiętania, nach używamy, kiedy podajemy kierunek. Nach używamy też, kiedy chcemy powiedzieć, że jedziemy, idziemy lub lecimy do jakiegoś miasta, do jakiegoś kraju, przy czym dotyczy to większości, ale nie wszystkich krajów, których nie dotyczy, powiem Ci za chwilę. I nach używamy też, kiedy lecimy na jakiś kontynent. Na przykład ich fahre nach Berlin, jadę do Berlina, ich fahre nach Breslau, jadę do Wrocławia. Ich fahre nach Deutschland, jadę do Niemiec, tutaj mamy kraj. Ich fahre nach Polen, jadę do Polski, znowu mamy kraj. I ich fahre nach Australien, czy ich fliege raczej nach Australien, czyli lecę do Australii, ewentualnie ich fliege nach Amerika, czyli lecę do Ameryki. Mamy jednak trzy wyjątki, o których warto pamiętać. Tak jak wspomniałem, nach używamy w przypadku miast, czyli nach Berlin do Berlina, nach Breslau do Wrocławia. Jednak kiedy chcesz użyć słowa Stadt, czyli nie wymieniać miasta z nazwy, nie mówić Berlin, Hamburg, Madryt, tylko po prostu użyć słowa Stadt, czyli miasto, wtedy słowo Stadt, miasto, po niemiecku łączy się z in, czyli do miasta to będzie in die Stadt. Ich fahre in die Stadt, czyli jadę do miasta. Ale już jak wymieniamy miasto z nazwy, to będzie nach. Ich fahre nach Berlin, jadę do Berlina. Ich fahre nach Breslau, jadę do Wrocławia. To jest pierwszy punkt do zapamiętania. Teraz, jeżeli chodzi o państwa, w większości przypadków, kiedy wymieniamy państwo, użyjemy nach, tak jak Ci wspomniałem. Ich fahre nach Polen, jadę do Polski. Jednak jeżeli państwo jest rodzaju żeńskiego, czyli ma ten rodzajnik die, na przykład die Schweiz, Szwajcaria, die Vereinigten Staaten, Stany Zjednoczone, die Türkei, Turcja, lub kiedy państwo jest rodzaju męskiego, czyli ma rodzajnik der, na przykład der Iran, wtedy Zamiast nach używamy in znowu, czyli powiemy na przykład ich fahre in die Schweiz, jadę do Szwajcarii, albo ich fliege in die Vereinigten Staaten, czyli lecę do Stanów Zjednoczonych. Czyli jeszcze raz, kiedy państwo jest rodzaju żeńskiego die lub męskiego der, wtedy kiedy jedziemy lub lecimy do tego państwa, używamy słowa in. Ich fahre in die Schweiz. Jadę do Szwajcarii. I teraz możesz sobie zadawać pytanie, skąd masz wiedzieć, które państwa są rodzaju żeńskiego i męskiego. Niemcy to wiedzą, bo oni po prostu się urodzili z językiem niemieckim, wychowali i dla nich to jest łatwe rozróżnienie. My jako obcokrajowcy, kiedy uczymy się niemieckiego, musimy po prostu nauczyć się tych państw, które mają te rodzajniki die i der. Tych państw jest stosunkowo niewiele. W 90% przypadków użyjemy po prostu nach, ale jest kilka tych państw, które ma te rodzajniki die i der i ich po prostu musimy się nauczyć. Ewentualnie, jeżeli podczas rozmowy z Niemcem nie macie pewności, czy dane państwo nie jest przypadkiem rodzaju męskiego albo nijakiego, używajcie domyślnie nach, bo tak jak wspomniałem, w 90% przypadków to nach się sprawdzi. I nawet gdybyście popełnili błąd, to po pierwsze Niemiec i tak was zrozumie, po drugie Niemiec wtedy ewentualnie was poprawi, już będziecie wiedzieli. Czyli domyślnie używamy po prostu nach, kiedy mówimy o państwach. Pomijając te wyjątki. Słowa nach użyjemy też ze słowem Haus, dom. I kiedy chcemy powiedzieć idę do domu, powiemy ich gehe nach Hause. Zwróćcie tutaj uwagę, że po nach do Haus dodajemy jeszcze e, czyli Haus, ale nach Hause, do domu. Więc tyle, jeżeli chodzi o użycie słowa nach w znaczeniu do. Teraz zobaczmy dodatkowe znaczenia słowa nach. Nach może znaczyć też po i może nam służyć do określania tak naprawdę czasu, na przykład nach vier Tagen, po 4 dniach, albo nach einer kurzen Pause, po krótkiej przerwie, nach 10 Minuten, po 10 minutach. Nach może też znaczyć zgodnie z. Na przykład nach Plan oznacza zgodnie z planem. Es läuft alles nach Plan, czyli wszystko idzie zgodnie z planem. Nach den Regeln oznacza zgodnie z zasadami. Ich spiele nach den Regeln. Gram zgodnie z zasadami. I tutaj Mamy też jedno zdanie, jedno wyrażenie, którego naprawdę warto się nauczyć, mianowicie meiner Meinung nach, czyli dosłownie zgodnie z moją opinią, a to wyrażenie tłumaczymy jako moim zdaniem. Zauważcie, że tutaj to słowo nach jest jakby na końcu, to znaczy to, co mówimy dosłownie, to z moją opinią zgodnie. Meiner Meinung nach, ale tłumaczymy to oczywiście na moim zdaniem i po prostu warto nauczyć się tego całego wyrażenia, bo pozwoli wam ono swobodniej się wysławiać po niemiecku. Podsumowując, słowo nach znaczy do lub na, kiedy mówimy o kierunkach. Nach Norden, na północ, nach Süden, na południe, nach oben, na górę, nach unten, na dół, nach draußen, na zewnątrz. Nach używamy też w przypadku miast, państw i kontynentów. Nach Berlin, do Berlina, nach Polen, do Polski i nach Amerika, do Ameryki. Nach może też oznaczać po, kiedy mówimy o czasie, nach 10 Minuten, po 10 minutach i nach może też oznaczać zgodnie z. Nach Plan, zgodnie z planem. Es läuft alles nach Plan. Wszystko idzie zgodnie z planem. Mam nadzieję, że to nagranie jest dla Was pomocne. Pamiętajcie, że na moim Facebooku znajdziecie to nagranie również w formie artykułu, więc jeżeli chcecie zobaczyć dodatkowe przykłady i wszystko rozpisane, wejdźcie na Facebooka kodpoligloty.pl i tam możecie właśnie jeszcze sobie przeczytać artykuł na temat nach. A teraz czas na konkurs. Co jest do wygrania? W tym tygodniu wychodzą moje książki, kursy Język w podróży. Te kursy są w językach angielskim, niemieckim i hiszpańskim. Są w nich nagrania audio do osłuchiwania się nagrane przez rodzimych użytkowników każdego z tych języków, czyli przez Niemców, Anglików i Hiszpanów. Znajdziecie też w tych książkach mnóstwo praktycznych, przydatnych zdań ze słownictwem, którego użyjecie podczas podróży. I są trzy książki do wygrania. Żeby wziąć udział w konkursie, po pierwsze, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie ten kanał na YouTube i polubcie moją stronę na Facebooku.
Jeżeli nie byliście nigdy na moim Facebooku, Kod Poligloty ma też właśnie stronę na Facebooku, nazywa się kodpoligloty.pl - Kamil Kaszubski. Po prostu polubcie tą stronę. To jest pierwszy krok. Drugi krok, udostępnijcie na swoim Facebooku wasze ulubione nagranie z tego kanału, czy też nagranie, które waszym zdaniem jest najbardziej pomocne dla innych. I trzecim krokiem jest pod tym nagraniem w komentarzach na YouTubie czy na Facebooku napiszcie uczę się i napiszcie, którego języka się uczycie. Czyli jeszcze raz podsumowując, zasubskrybujcie kanał na YouTube, polubcie stronę Kod Poligloty na Facebook, udostępnijcie wybrane przez Was nagranie na Waszym Facebooku i napiszcie w komentarzach, jakiego języka się uczycie. W niedzielę 8 września rozlosuję zwycięzców. Dziękuję bardzo. Dzięki za obejrzenie tego odcinka lub za wysłuchanie go w formie podcastu. Jeżeli był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę i kliknij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek, który znajduje się obok tego przycisku. Dzięki temu zaczniesz dostawać na bieżąco informacje o kolejnych pomocnych odcinkach. Mam dla Ciebie coś jeszcze. Jeżeli wejdziesz teraz na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostawisz tam swój mail, otrzymasz ode mnie za darmo pierwszy rozdział mojej książki Praktyczny język w podróży w 3 językach: angielskim, niemieckim i hiszpańskim oraz nagranie audio. Ponadto otrzymasz ode mnie unikalne nagranie Sekret Poligloty, w którym opowiadam, jak nauczyłem się 6 języków obcych i jak uczę się nowych języków w ciągu miesięcy. Chcę, żeby audycja Zapytaj Poliglotę była dla Ciebie jak najbardziej pomocna. Dlatego jeżeli masz pytania dotyczące nauki języków, napisz mi o nich w komentarzach. Być może w następnym odcinku odpowiem właśnie na Twoje pytania. Dzięki, do zobaczenia i usłyszenia.